W 1993 roku światło dzienne ujrzało Link's Awakening. Była to czwarta odsłona z serii Legend of Zelda, ale pierwsza na konsolę przenośną. Ukazała się ona oczywiście na Game Boya. I wydaje mi się, że nie ma, to znaczy na pewno można wymienić wiele Zeld, które były wydane na konsole przenośne, ale wydaje mi się, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby przenieść ten tytuł na obecną generację, czytaj na Switcha. No i właśnie tego się doczekaliśmy, kochani. Link's Awakening w końcu się ukazał. W momencie, kiedy nagrywam ten materiał, to jestem przed streamem wieczornym, także nie jestem pewien, czy będę w stanie opublikować ten unboxing tego samego dnia, ale to nieistotne. Wiecie, co jest istotne? Zawartość paczki jest istotna. Niestety, wydanie to jest bardzo, bardzo limitowane przez to, że Nintendo of Europe obcięło ilości ponownie, ta sama sytuacja była przy Astral Chain. Niemniej jednak bardzo się cieszę, że mam możliwość zaprezentować, pokazać Wam, co się w środku znajduje. Zapraszam na rozpakowanie, kochani. Serwus Ferajna. Przyjrzyjmy się temu, co znajduje się w paczce. To znaczy w paczce, w opakowaniu. Mamy oczywiście z przodu bardzo ładną ilustrację, mamy tytuł, to jest dosyć oczywiste. No i oczywiście, że jest to wydanie limitowane. Z tyłu natomiast mamy właśnie tę sowę, która nam towarzyszy przez całą grę i coś już widzę, że ubrudziłem sobie opakowanie. No, niemniej jednak, przejdźmy do rozpakowania. Ja już wiem, co jest w środku, dlatego jest to wszystko rozpakowane. Tutaj jest, proszę bardzo, jeszcze wydaje mi się, że to jest ta ryba, o której cały czas sowa wspomina. Nie grałem w Link's Awakening na Game Boyu, niestety ten tytuł mnie zupełnie ominął. Moim pierwszym tytułem na Game Boya Pocketa było Donkey Kong dwójeczka. I to jest, no to były czasy, kiedy gry były dosyć drogie, a ja nie zarabiałem na nie, więc grałem w to, co miałem, a nie piraciłem. Więc przejdźmy sobie do zawartości właściwej. Kochani, gra już jest bez folii oczywiście, bo już się w nią zagrywam od wczoraj i jest prześliczna. Jest naprawdę śliczny ten design całej gry, aczkolwiek tnie się i to tak się tnie, że ja nie wiem, jak można było to w recenzjach zepchnąć na drugi plan, bo to naprawdę przeszkadza. To naprawdę przeszkadza i jestem naprawdę bardzo, bardzo zaskoczony tym, jak wysokie są oceny. Myślę, że to siła tego sentymentu tutaj jednak pchała recenzentów do wystawiania tak wysokich ocen, bo uważam, że za taki stan techniczny nie powinno być aż tak wysokiej oceny. Niemniej jednak sama gra jest fantastyczna, możecie zobaczyć zapis streamu, pewnie pojawi się teraz karta w prawym górnym rogu, a ja patrzę, czy przypadkiem tutaj mi coś na górze nie wystaje. Mamy do kompletu, do gry oczywiście, piękny steelbook, który wygląda jak Game Boy Classic. W środku jest akurat cartridge z Daemon X Machina, no bo miałem akurat full, więc sobie tam włożyłem tę grę, nie ma, już go nie ma. I wygląda faktycznie, jakby z tyłu był wsadzony cartridge z Link's Awakening. W środku mamy pokazane przykładowe poziomy, jest tutaj miasto chociażby, od którego zaczynamy.
Są też lochy pokazane niektóre. Prześliczny steelbook. Tutaj też żłobienia sprawiają wrażenie, jakby faktycznie jakbyśmy mieli do czynienia z Game Boyem. Zresztą wiecie co, zestawię Game Boya i ten steelbook obok siebie i będziecie mogli zobaczyć. Oczywiście rozmiarami się różni, ale tak czy siak myślę, że to dobre zestawienie. I tak się właśnie to prezentuje. Game Boy zestawiony razem z tym steelbookiem. Oczywiście rozmiarami odbiegają od siebie, ale myślę, że przebitki najlepiej pokazują to właśnie, jak tutaj Nintendo starało się oddać to tym steelbookiem tego ducha retro. Uważam, że to bardzo fajny, bardzo prosty zabieg jednocześnie, a jest to jeden automatycznie z moich najciekawszych steelbooków w kolekcji. Ale to nie wszystko, kochani, bo tutaj kryje się jeszcze coś przepięknego. Jest to oczywiście artbook. Artbook wydany w twardej oprawie. Oczywiście zwykło się już nazywać takie małe artbooki, w zasadzie mniejsze od tego, artbookami demo. No bo wiadomo, że te duże artbooki zazwyczaj sprzedawane są oddzielnie przez takie platformy jak Amazon czy inne służące do sprzedaży tego typu książek i artbooków. Natomiast tutaj absolutnie nie będę narzekał, ponieważ to, co w środku jest, jest naprawdę prześliczne i zdecydowanie warto jest chociażby dla samego tego artbooka posiadać tę edycję w swojej kolekcji. Są pokazane prace koncepcyjne, są wstępne modele pokazane, lochy, także to wszystko wygląda znakomicie. Jest to jeden z ładniejszych zdecydowanie artbooków, no bo sama gra też jest bardzo ładna. Jest naprawdę prześliczna i jest mega grywalna. Jeśli Nintendo upora się z tymi spadkami framerate'u, to będzie jedna z najlepszych gier tego roku, zdecydowanie. Obecnie trudno jest mi tak ją nazwać przez to, jak momentami się tnie i to jednak przeszkadza. To jest jedna z takich rzeczy, które najbardziej mi przynajmniej przeszkadzają w grach. No ale tak się właśnie prezentuje edycja limitowana Link's Awakening. Jestem ciekaw waszego zdania i tego, co wam przeszkadza w grach wideo najbardziej. Czy jest to słaba grafika, czy są to spadki framerate'u, bugi? Wiadomo, każdego wkurzają, ale może jakieś konkretne was denerwują. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jestem ciekaw waszej opinii. W momencie, jak to oglądacie, ja jestem w Czarnobylu. Tak, w tym Czarnobylu. Czyli jest w sumie not great, not terrible, ale robię na pewno relację na Instagramie, więc podejrzewam, że ten materiał publikuję w poniedziałek, więc możecie się szykować na jutro, wtorek, że będę wrzucał na story zdjęcia stamtąd. Zresztą planuję w końcu przygotować materiał z podróży i no myślę, że właśnie będzie Czarnobyl. Ale póki co zapraszam Was na mojego Instagrama, link znajdziecie w opisie, a zresztą link jest dosyć prosty, bo wystarczy wejść na Instagrama i wpisać Pan KuBaka i znajdziecie mnie. Ale to tyle, kochani. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście dystrybutorowi dziękuję za dostarczenie tej kopii do zrobienia materiału, jak i do recenzji, która się pojawi pewnie za jakiś czas, bo gra jest trochę mi zajmie. No i oczywiście do streamu, który Was niestety, mam nadzieję, że nie ominął. Niestety mam nadzieję. To znaczy mam nadzieję, że Was nie ominął. O tak. A to, że niestety to dla tych, których ominął. Mniejsza z tym. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Tutaj możecie zostawić suba, tu pojawi Wam się ten stream, a tutaj możecie zobaczyć jakiś randomowy film, który wybierze dla Was pan YouTube. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, kochani, i do zobaczenia na kanale już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!